Przede wszystkim gratuluję Wieczystej zdobycia trzech punktów, trenerowi. Jeżeli chodzi o mecz, pierwsza połowa zbyt bojaźliwie. Plan był taki, żeby grać z Wieczystą w piłkę, pokazywać się cały czas na pozycjach. Trochę, trochę Wieczysta nas tutaj jakby stłamsiła i nie mogliśmy wyjść z tej niskiej obrony do szybkiego ataku, bo wszystko wracało. Ale myślę, że tej destrukcji nieźle wyglądaliśmy. Yy, oczywiście bramka, ciężko oceniać, trochę przypadkowa, ale bramka i, i na drugą połowę trzeba było zmienić plany. Prowadziliśmy trochę bardziej zawodników kreatywnych. Od razu było to widać, że trochę więcej przestrzeni w środku, jakby by utrzymanie i, i ta kreatywność była większa. I myślę, że ta druga połowa pokazała, że można grać spokojnie z Wieczystą i stwarzać sobie sytuację. Ale oczywiście no, nie ma wygranej, nie ma punktów i a o to chodzi w sporcie. Wieczysta dopięła na końcu na dwa zero. A my musimy no, skoncentrować się już na, na, na przyszłych meczach, bo, bo te statystyki w tej rundzie nie są dobre. Moja w tym rola, żeby to wszystko pozmieniać i zapanować nad tym.
No nie da się ukryć, że dwanaście punktów to jest już naprawdę bardzo duża strata. Spadło z Was troszeczkę już takie ciśnienie, bo no ciężko będzie odrobić tak wiele punktów.
Oczywiście, no myślę, że tu nie ma co patrzeć. Już we wcześniejszych meczach też staraliśmy się nie patrzeć jakby na przeciwnika na, w, w, w tej gonitwie do awansu, tylko patrzeć i brać najbliższy mecz, no bo, bo wiadomo, że jak będziemy patrzeć na siebie, yy, no to, to, to Wieczysta wszystko punktuje, a, a nam te punkty uciekały w pierwszych meczach i, i myślę, że dalej też tak będzie wyglądać, że tu już nie patrzymy na tą przewagę, tylko dalej musimy się podnieść i, i w najbliższym meczu y, zagrać jak najlepiej i zapunktować. No, tu jest nasza rola, żeby właśnie w te, te najbliższe dni wykorzystać i, i dalej walczyć, bo wierzę w tą drużynę, pokazali, że, że mo- można grać w piłkę dobrze. Czasami takie sytuacje są. Nieraz już jestem piąty sezon w tym zespole, nieraz były problemy i zawsze yy, na końcu ten wynik był yy, dobry. O, oczywiście tutaj jest cel, jaki był postawiony, czyli awans i do tego celu coraz yy, nam dalej. Yy, no ale musimy brać to co najbliżej.
No chyba kluczowa w tym spotkaniu była konsekwencja Wieczystej w defensywie, bo ja mam wrażenie, że po tym straconym golu chcieliście ruszyć do ataku, natomiast no to doświadczenie przede wszystkim w linii defensywnej, wyłączając może Letkiewicza, to naprawdę no nie jeden zespół chyba z pierwszej ligi, e, jak nie z Ekstraklasy, nie pogardziłby taką defensywą, jaką dzisiaj miała Wieczysta, i to chyba był klucz. Zgodzi się Pan, że to był klucz do wygrania tego spotkania?
Tak, tak. Właśnie też przed chwilą rozmawiałem z asystentem, że, że Wieczysta się poprawiła w tej grze defensywnej i tutaj było nam ciężko sforsować tą linię obrony. Trzeba przyznać, że, że na dużo nam nie pozwolili. No, mają doświadczonych zawodników klasowych, którzy grali wyżej, także to jest oczywiste.
Dziękuję.
No więc tak, mecz z gatunku, granie pod ciśnieniem i cieszę się, że moja drużyna to wytrzymała. Duża przewaga na początku, takie przyduszenie przeciwnika pod własne pole karne, zaowocowało bramka, aczkolwiek późno to bramka, ale w zasadzie była pierwsza połowa w kontrolę. No, druga połowa, trochę nerwowości z naszej strony, gdzieś ograniczałem błędy w linii obrony, zresztą oni sami już widzą, że to jest czwarty mecz był na zero, teraz w zasadzie piąty z kolei. E, więc Michał Pazdan i Kasolik, oni sami sobie dyrygują, kiedy się włączyć do akcji, kiedy nie, kiedy iść staje fragment i to jest takie no, pozytywne, że sami oprócz tego, że chcą wygrywać, to chcą trzymać tą czyste konto. <clears throat> No i nic, no. Ja im powiedziałem, takie mecze to jest przyjemność z grania, sam bym sobie zagrał w piłkę, no nie jestem w stanie tego robić, więc chcę im tylko dać swobodę na meczu. Ja tą swobodę widzę, ale widziałem też różnicę między nami i w jakości, i w umiejętnościach, a Avią. Może walki fizycznej trochę gdzieś tam mogło zabraknąć, ale w umiejętnościach na pewno ją było widać.
Sytuacja w tabeli taka jak w okręgówce, taka jak w czwartej lidze. Po raz pierwszy widzę pytanie już tego meczu.
Panie redaktorze, panie, tak, panie, bo się cieszę, bo wiedziałem, że tak naprawdę Avia przed naszym meczem lekko była liczona, a teraz trzeba było zrobić ten, może nie knockout, bo jeszcze jest dwanaście kolejek i wszyscy sobie zdajemy sprawę, że każdy mecz na wyjeździe to trzeba podejść, nikt się nam nie położy, punktów nie odda, natomiast dwanaście punktów to daje trochę komfortu. Uważywszy na to, że mamy dziewięć meczów wygranych, tak, więc no, kataklizm by musiał się stać, żeby, żebyśmy nagle przestali, no nie wiem, grać w piłkę, tak? Mam na tyle dobrą drużynę, że tak jak teraz kogo bym nie zmienił, wszedł Karol, wszedł e, Łysy, który strzelił bramkę, tak wyrównam kadrę, gdzie Saszak, Nasmiller, Ante, Sławczew, Bargi, Rygi. Ja sześciu nie miałem w kadrze na mecz, także naprawdę mam czym wybierać i cieszę się z tego, że wszyscy są zdrowi i wie, oni wiedzą, że ja będę na nich stawiał i ja na nich będę liczę.
To może nie jest pytanie tak na dziesięć minut po meczu, natomiast czy gra tej drużyny się teraz zmieni, bo ostatnie kolejki to była gra bezpieczna, taka, żeby przede wszystkim nie stracić, żeby mecze wygrywać defensywą.
No to była gra na wynik, tak.
To była gra na wynik. Jak to będzie wyglądać teraz? Myślałeś już o tym?
<clears throat> Nie, jeszcze będziemy grać na wynik do momentu, aż nie będziemy matematycznie pewni. Będziemy yy, pewnym sposobem. Gdzieś na wyjeździe nie zawsze musimy grać pressingiem, nie zawsze możemy się trochę cofnąć, oddać trochę tą piłkę. To jest też element piłki. No nie musimy być, to, że wiem, że ma, na papierze wszyscy są lepsi, mają tą jakość, nie znaczy, że od razu musimy do rywala rzucić, żeby się dać skontrować. Sposobem do meczu z tygodnia na tydzień najlepszy schemat, który robimy. Nie patrzymy teraz, że za dwa tygodnie gramy gdzieś tam, tylko po prostu jest wiązownica od poniedziałku, w zasadzie od wtorku, bo poniedziałek jest wolny, do tego meczu i to się nam sprawdza.
No i zabawy nie będzie już w drugiej lidze.
<laughs> Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja już, wy, że tak powiem, wykorzystałeś moje pytanie, chciałem o, def- o, o defensywę chciałem zapytać, w sensie takim, że to jest tak naprawdę chyba klucz po twoim objęciu stanowiska, nie?
Spokojnie. Odno... Tak.
Że, że...
I z tego się bardzo cieszę, no naprawdę. Okej, zmieniliśmy młodzieżowca Skrobański za Kasulika i młodzieżowiec gra na skrzydle, ale nawet jak grał Skrobek, to ja byłem pozytywnie bardzo zaskoczony, jak przy Michale się rozwinął. On wie, że będzie, przyjdzie moment, będzie potrzebny. Jest teraz Kasol, ale cała linia obrony. I Pietrzu, i Denis uzupełniają się. Wiadomo, Góral dużo czyści, tylko że nie wybronilibyśmy tego, gdyby też nie ofensywni.
Tak, tak, ja widziałem.
Oni też mają właśnie swoją rolę, po to ja cofam napastnika przy rzucie w auto, nawet swoje pole karne, bo dla mnie kluczowym jest wyjaśnienie sytuacji z pola karnego i dopiero później konstruowanie akcji, a nie, że z czyjejś sytuacji my możemy mieć kontrę, to o tym nie, nie myślę.
Tak, no stałem tam za bramką w drugiej połowie, widziałem, że naprawdę no beton, beton, skała ta defensywa, także no to naprawdę była...
Bo wiem też, jaką właśnie jakość z przodu mamy, no sytuacji w jednym meczu jest więcej, w drugim mniej, w jednym więcej strzelić, w drugim mniej, no ale koniec końców właśnie nie tracąc to jest klucz.
Nie traci.